Rok 2015, ogólnie Anon jestem, miło mi. Ogólnie nie taki pełen przegryw życiowy, mam kumpli, w tym takiego prawdziwego kumpla przyjaciela od dzieciństwa Piotrka, rocznik 97, mam lożkę, nazwijmy ją Ania, rocznik 99, taka 6 na 10, ale po pijaku wszyscy dają jej 8 na 10, magia kurwa. Wracając do kumpli, wśród nich jest też taki, nazwijmy go Łukasz. Typowy banan, rocznik 98, no w skrócie rozpieszczany przez rodziców gimb. Potrafi dostać wszystko od rodziców, czego sobie zażyczy, od nowego iPhone'a 6s po jakieś nieprzydatne pierdoły do lansu. Ogólnie gość co chwilę się chwali jakąś nową rzeczą, ale przesadnie, wszyscy z tego powodu nazywają go pseudonimem Burżuj. Ale mniejsza, wracając do tematu, jak mówiłem, rok 2015, ja rocznik 97, więc w tym roku 18, zacząłem po prostu wszystko ogarniać na inbę. Wraz z Anią, Piotrkiem, moim bratem i siostrą. Dobra, miejsce jest, kasa na alko jest, kasa na żarcie jest, teraz trzeba pozapraszać gości. No to zaprosiłem kumpli, ziomków i tak dalej. Ania też zaprosiła swoje koleżanki, które znam i warto poznać XD. Poprosiła mnie też o zaproszenie Łukasza. Ja lekko zaskoczony, w sumie do Łukasza nic nie miałem, często też dało się z nim pogadać na normalne tematy, więc pomyślałem, no dobra, czemu nie. Zaprosiłem, ucieszył się, potwierdził przybycie, w końcu nastał ten dzień. Osiemnastka, dzień melanżu. Tak więc wszystko dopięte na ostatni guzik, przychodzą goście, składają życzenia, ale jebać to. Przyszliście się ze mną napić, to zapraszam. Dobra, jest już ich całkiem pokaźna ilość, zaczynamy inbę. Godzina później, inba trwa w najlepsze, są już wszyscy goście oprócz Łukasza. W końcu przyszedłem powitać go z Anią, witamy go, zapraszamy. Mówi, że był ostatnio trochę zajęty i nie zdążył kupić mi prezentu. Ja mówię, ważne, że jesteś, to się liczy. Jak weszliśmy do środka, to kumple wzięli mnie na kielona i straciłem z oczu Łukasza i Anię. Ale dobra, później się znajdą. Ślub do boju wojownicy wody. Godzinę później zauważam, że większość ludzi siedzi na zewnątrz na fajce, więc podchodzę z nimi zagadać. Wychodzę i widzę, jak większość ludzi zaczyna gadać z Łukaszem. No to dobrze. Dochodzi północ, Łukasz mówi, że musi spierdalać. No spoko, miło, że wpadłeś. Ale zanim się obejrzałem, to 3/4 gości też zniknęło. Gdzie się wszyscy podzieli? Okazało się, że Łukasz zaprosił wszystkich do siebie, bo ma wolną chatę na całą noc. No więc wszyscy spierdolili. No dobra, smutna żaba. Został Piotrek, Ania, moje rodzeństwo i dwóch innych kumpli, a i jeszcze jakiś ziomek, który zezgonował. Piliśmy dalej, kilka dni później pisze do mnie Ania. Hej Anon, musimy pogadać. O co chodzi? Pisze do mnie, że ostatnio czuję się, jakbym ją zaniedbywał. Nie ogarniałem do końca w jaki sposób, bo na ogół poświęcałem jej 75% mojego wolnego czasu, ale tłumaczy mi, że ma tego dość, że potrzebuje odpoczynku, aby przemyśleć sens związku. No dobra.
Jako że ją kocham, no to zgadzam się. Jak to szło, jak kogoś kochasz, to pozwól mu odejść, czy jakoś tak. Zresztą myślę, że po kilku dniach jej się odmieni. W sumie patrząc na kalendarz, to zaczynają się te dni, więc zwaliłem wszystko na okres. Tak uważałem, tydzień później spotkałem się z Piotrkiem. Pyta mnie, o co chodzi ostatnio z Anią, czemu nie jesteśmy razem. Ja mu odpowiadam, że nic. Przyczepiła się do mnie jakieś byle gówno, poprosiła o zawieszenie związku. W sumie patrząc na kalendarz pewnie wina okresu, więc lada dzień powinno być już wszystko okej. Piotrek zrobił wielkie oczy. Stary, to ty nie wiesz? Ania cię zdradza z burżujem. Zdziwiłem się. Masz na to jakiś dowód? Mam zdjęcie. Pokazał mi je. Byłem zszokowany, a wkurwiony. Nie tylko na nią, że mnie okłamała, ale też na siebie. Teraz dopiero zauważyłem, po co to wszystko było. Chęć zaproszenia Łukasza, zniknięcie jej i jego po przywitaniu i ta cała scenka z przerwą w związku. Ja pierdolę! Pożegnałem się z Piotrkiem i wróciłem do domu biegiem. Szybko wszedłem na jej twarzoksiążkę i zacząłem do niej wysyłać pytania. Czy to prawda? Dlaczego? Co z nami? Po kilku godzinach odpisała: wybacz, ale to już koniec, Anon. Łukasz jest lepszy i bardziej wyrozumiały. Z 2 dni później idę z Piotrem pod jej dom. A tam kurwa ten burżuj na nią czeka. Patrzymy, schodzi Ania. Wita się z nim całusem, podchodzimy do nich, mówię hej. Jej nowy facet tak na mnie patrzy tym swoim wzrokiem spod swoich rajbanów. O, ty, chyba twój były. Nie zwracaj na niego uwagi, to frajer, nie warto z nim gadać. Wkurwiony mówię, że po chuj cały ten teatrzyk. Łukasz zdejmuje te swoje gogle i mówi, żebym spierdalał, bo jej się po prostu znudziłem. Zresztą nie mam dla niej nic do zaoferowania. Patrząc na mnie jeszcze raz powiedział to, po czym wszedł z Anią w ślinę. Ja jebie! Jak mnie to wkurwiło, gotowy z pięściami leciałem na cwela, ale Piotrek złapał mnie i trzymał, mówiąc, że nie warto. Szarpałem się, wołałem puść, ale nie. Poszli zakochani w sobie jak papuszki nierozłączki, trzymając się za ręce. Co za suka! Łasa na kasę. Zapłaci za to, niechętnie to mówię, ale lożki to kurwy. W sumie ten cwel też mi za to zapłaci. Obydwoje zapłacą mi za ten cały teatrzyk. W sumie, przyznaję, z początku tęskniłem za Anią po tym wszystkim. Ech, popadłem w depresję. Długo czasu minęło, zanim powróciłem do normy, ale w końcu serduszko przestało tęsknić. Kilka miechów później, rok 2016, początek. W czasie tych kilku miechów poogarniałem wiele spraw, udało mi się zdać prawko, popracować trochę, kupić pierwsze auto, Hondę Civic. Z kumplami trochę się poimprezowało, nawet teraz kręcę z taką fajną Asią 7 na 10, ale w mej głowie nadal siedziała chęć zemsty na tych dwojgu i ból. Jak oglądałem na twarzoksiążce ich wspólne zdjęcia, jak się całują, no to coś we mnie pękało. Potrzebowałem czegoś, tej chęci odpierdolenia, czegoś takiego, aby być usatysfakcjonowanym i móc żyć w spokoju. Żyłem z tym bólem cały czas, do czasu. Dzwoni do mnie Piotrek i mówi, że dostał zaproszenie od burżuja na jego osiemnastkę. Ale Piotrek zapytał Łukasza, czy może przyprowadzić paru <laughs> ziomków. Zapewne nie spodziewają się mnie na przyjęciu po tym wszystkim. Ta, <laughs> To jest moja szansa. Zapytałem Piotra, czy wchodzi w to. Powiedział, że jak będzie śmiesznie, to jasne. Dobra, nadszedł ten dzień. Kupiłem wielki kufel do piwa z napisem wszystkiego najlepszego z okazji osiemnastki. Kupiłem butelkę czarnej żubrówki, aby mieć coś dla niepoznaki. Obwiązałem tę butelkę wstążką i kupiłem środek na przeczyszczenie. Kupiłem też najlepszy mefedron od znajomego dealera, pigułki gwałtu. No i po drodze na melo poszliśmy z kumplami na kepsa do Turka. Specjalnie wzięliśmy z Piotrem na ostrym sosie, niebo w gębie, piekło w dupie. Ale czego się nie robi dla zemsty? Idziemy pod willę Łukasza. No, całkiem, całkiem, mówi Piotrek. Pukamy, otwiera nam gospodarz i nas wita. Podchodzi Ania, uśmiechając się. Gospodarz wita nas po kolei uściskiem dłoni, aż w końcu trafia na mnie. Patrzy z niedowierzaniem i mówi, że mnie się tutaj nie spodziewał. Ania odruchowo wtula się w burżuja, aby mi podnieść ciśnienie. Jebać ją, to nie działa. Zagaduje gadką szmatką gospodarza, że chce przeprosić za swoje zachowanie, wtedy naprawić stosunki między nami i przyszedłem świętować twoje urodziny, że chciałbym pogadać później na osobności. Wręczam mu tę żubrówkę, kufel, ściskamy ręce. Mówi, no dobra, właśnie. <laughs> Weszliśmy do środka, ogólnie wielka inba. Wszyscy gadają ze wszystkimi, patrzę na Piotrka, mówię mu, że obczajamy teren i pytam Łukasza, gdzie jest łazienka. Mówi, że są tylko dwie. Bingo! Jedna tutaj na parterze, druga na piętrze. Okej, spoko. Tak więc poszedłem dalej się rozglądać i witać z innymi. Kątem oka widzę, jak też Łukasz i Ania siedzą, a to w salonie, a to w kuchni i co chwilę w ślinie. Widać magia wódki już zarzuca Anią powoli na wszystkie strony. Wiem, bo jak była ze mną i jak była pijana, to też się do mnie tak kleiła. Okej, ogarnęliśmy chatę, więc czas rozpocząć operację. Piotrek poszedł się zamknąć w toalecie na parterze, bo kebab się zaczął odzywać. U mnie zresztą też, więc poleciałem na piętro, zamknąłem się, usiadłem na sedesie i zaczęło się. Salwa kurwa jak na Pearl Harbor w 41. Ja jebie. Serio, dobrą godzinę siedziałem w tym kiblu. Non stop salwa. Oj, Turek nie żałował sosiwa i chwała mu za to. W końcu koniec, wstaję i patrzę na ilość gówna, którego się pozbyłem. Kurwa, było go tyle, że można by było nim zalepić rów mariański i nie byłoby tam rukowców. Byłem w ciągłym kontakcie z Piotrem, więc wiem, jaka była sytuacja u niego. On skończył, kazałem mu podejść do mnie. Przyszedł, ja w tym czasie wytarłem dupę i nawrzucałem całą rolkę papieru do sedesu, tak aby przy spłukiwaniu na 100% się zapchał. Piotrek wszedł i miał okupować łazienkę od czasu mojego sygnału. Ja wychodzę i szukam jubilata i jego lożkę. Mam ich. Jubilat został wezwany do drugiego pokoju, kazał Ani zostać w kuchni. Kurwa, dobrze, tam jest jej miejsce. A tak serio?
Jest! Moja szansa. Podszedłem do Ani i zacząłem z nią gadać. Z początku była niechętna, ale gdy widziała, jak burżuj bawi się dobrze bez niej, no to zaczęła rozmawiać. Gadka szmatka, wypytywałem ją, czy jest jej z nim dobrze itp. itd. Wtem zaproponowałem jej drinka. Ona lekko spoważniała, ale spojrzała na Łukasza, który najwyraźniej miał ją w dupie, no i zgodziła się. Czego chcesz? Martini z kolą. Ja sobie zrobiłem wódkę ze Sprite'em. Oczywiście tak anony, dodałem jej do drinka tą tabletkę gwałtu. Zaczęła pić, pij, pij, no i dalej gadka szmatka, aż zaczęło działać. Wtedy się ulotniłem, poszedłem po kufel piwa, który dałem Łukaszowi w prezencie. Zapomniałem dodać, że po zakupie tego kufla dzień i noc do niego waliłem konia i go nie czyściłem, ale chyba się tam coś zalęgło, z tym, że to już nie mój problem. Poszedłem do barku z alkoholami, wziąłem piwo i szklankę, nalałem porówno do obydwu, oczywiście wsypałem całą zawartość w środku na przeczyszczenie do kufla, poszedłem szukać burżuja. Mam cię, cwelu. O, Łukasz, słuchaj, masz chwilę? No. I zacząłem gadkę szmatkę, że go przepraszam, życzę mu i Ani szczęścia w związku i niech ten symboliczny piwny toast będzie symbolem naszej przyjaźni. XD, debil to wypił do dna, kurwa! Nagle udaje, jak gdyby nigdy nic, że mnie czyści. Dla niepoznaki. Jego też zaczęło. Biegnę do toalety na parterze, zajęte. On biegnie na piętro, jest szybszy, ja daję sygnał Piotrkowi, opuszcza kibel, wchodzi Łukasz prawie z płaczem, bo zaczyna mu dupę rozrywać. <laughs> Piotrek zakneblował drzwi od zewnątrz w razie czego, więc mam trochę czasu, nie za dużo, ale mam. Biegnę w stronę pokoju Łukasza, kątem oka widzę, jak Ania weszła na stół i zaczęła krzyczeć, że jest zegarem i że czas jej płynie i musi go ratować, bo się utopi. O kurwa, to nie była tabletka gwałtu, tylko jakaś ekstaza. Chuj mnie to, wbiegam do jego pokoju, biorę mefedron i go rozsypuję po pokoju, na ubrania i tak dalej. Czy jest coś jeszcze, czym mogę ich bardziej upokorzyć, szczególnie Anię? No bo Łukasz już dostał, wróć, dostanie ze swoje. Widzę iPhone'a burżuja, coś mnie tknęło, aby go przejrzeć. Odblokowuję i wchodzę w galerię. Przeglądam zdjęcia i kurwa oczom nie wierzę, ten cwel ma nagie zdjęcia Ani. Szczególnie upodobało mi się to, jak Ania ciągnie mu fujarę, jak i również wszystkie jej nagie zdjęcia, jak śpi. Uuu, suka dostanie za swoje. Zauważam laptopa, a do niego podczepioną drukarkę. Odpalam lapka, zsyłam zdjęcia do kompa i drukuję. Oczywiście wysłałem też zdjęcia wszystkim na twarzoksiążce. Dobra, czas spierdalać. Idę po Piotra. Piotr mówi, że ideolo, spierdalamy z willi w idealnym momencie. Nagle słychać szum wody z muszli klozetowej i wrzask. O kurwa! Po 15 minutach wszyscy zaczęli uciekać z domu na zewnątrz, a za nimi się lał strumień wody toaletowej z domieszką papieru i gówna. Wychodzi Łukasz nieogarniający, co się dzieje, a zza niego wyskakuje Ania udająca rybę i pływa w tym całym gównie. Czas się zmywać. Wieczorem w wiadomościach słychać było o strasznej tragedii w willi burżuja. Ogólnie cały dom nasiąkł zapachem gówna i troszkę ich zalało. Policja zaczęła badać sprawę, ale odciągnęła ich sprawa znajdującego się mefedronu na ubraniach Łukasza oraz gołych zdjęć Ani na jego iPhone'ie.
Po dłuższej sprawie dowiedziałem się, że rodzina Łukasza uciekła z miasta. A Ania po imprezie napisała do mnie z propozycją, czy nie chciałbym naprawić naszego związku. W odpowiedzi wysłałem jej zdjęcia, lecz nie tylko ja to robiłem. Słyszałem, że ona też uciekła z miasta. <laughs> Czyli dobrze człowiek.